Kalimerka, dzisiaj przychodzę do Was z takim fajnym zestawem z kartami chińskimi. Mamy tutaj zestaw z Eevee. Z tego co wiem, to możemy tutaj sobie trafić jakąś kartę promocyjną albo z Eevee, albo z jej ewolucją. Więc jestem ciekawa, co mi się uda tutaj trafić. Nie znalazłam tego zestawu z kartami angielskimi, więc z tego co w ogóle kojarzę, chyba nie ma nawet takiego zestawu. Więc stwierdziłam, że zamówię, zrobię ten wyjątek i zamówię właśnie karty chińskie, bo bardzo mi się spodobał ten zestaw i chciałam bardzo go mieć i odpakować i zobaczyć, co jest w środku razem z Wami. Oprócz tego dzisiaj zajmiemy się też takimi dwoma boosterkami. No i dzięki Wam dowiedziałam się, że nie są to podróby, a są to oryginalne karty, tylko też chińskie z serii Game Pack Vol jeden, Vol jeden. Myślałam, że to są podróby, ale oświeciliście mnie, że to są jednak oryginalne karty i bardzo mi się właśnie te karty wizualnie podobają, więc stwierdziłam, że zamówię jeszcze dwa takie boosterki, bo nawet mi się bardziej one podobają niż te karty angielskie. To lecimy najpierw do tych boosterków i później przejdziemy sobie do tego tajemniczego zestawu z Eevee. Jesteśmy już przy stole z tymi dwoma boosterkami. No to sobie zaczniemy, tylko chciałam zwrócić uwagę, że tutaj właśnie w tych boosterkach jest to fajne, że na odwrocie znajdują się, jak procentowo możemy zgarnąć daną rzadkość karty, jak możecie zobaczyć, i mamy właśnie tutaj pokazane, co oznacza dany symbol i właśnie tutaj na dole jest procentowo, jak możemy daną kartę właśnie trafić. Osoby, które właśnie nie zbierają kart Pokemon, dla nich to jest bardzo przydatne, bo będą mogli po prostu wiedzieć, czy mają jakiegoś dropa, czy nie, jak się nie znają na tych kartach. I otworzyłam chyba do góry nogami tego boosterka. Na pewno. Dobra, przejdziemy sobie do pierwszej karty. I tutaj właśnie bardzo mi się to podoba w tych kartach, że one tak fajnie, fajnie są zrobione, fajne te holo mają, takie inne. Tutaj mamy gwiazdeczki, no i tutaj mamy bułkopsa. Ja się tak śmieję, ale mamy bułkopsa z... Zobaczcie, uszkodzonego bułkopsa mamy. Bez kitu. I pozostałe karty są normalne.
Bułkopies mam. Mam bułkopsa pokrzywdzonego. No ej, tak nie, nieładnie. No i jak widzicie, w sumie to jest y, jako drop, ale uszkodzony i też taki słaby. Zobaczymy, co w drugim boosterze się trafi, bo z tego co pamiętam, to chyba na shorcie mi się tam fajna chyba karta trafiła, z tego co chyba kojarzę, nawet w full arcie. Ciekawe, czy tutaj mi się uda trafić jakąś kartę w full arcie przy drugim boosterze. No i też tych kart jest mało w środku, jest tu gdzieś napisane, ile jest tych kart. A teraz Wam nie znajdę, ale jest na pewno mniej kart w tym boosterze niż w tych, w tych japońskich boosterkach. No i chyba też nie będziemy mieli żadnego dropa. No tak, nie będziemy mieli żadnego dropa, bo tutaj mamy właśnie jako drop bardzo ładnego Pokemona. W sumie spoko holo, ale no niestety dzisiaj, dzisiaj bez dropika. Teraz możemy przejść do naszego tutaj fajnego zestawu z Eevee. Jest tak ładnie zapakowany, że nawet nie chcę go odpakowywać, ale co się nie robi dla widzów i sobie go odpakujemy. I e, mogę Wam opowiedzieć tak pokrótce, co powinniśmy znaleźć w takim zestawie i zaraz się przekonamy, czy w tym zestawie faktycznie te rzeczy się znajdują. No to tak, podstawową rzeczą, jaką możemy w takim zestawie znaleźć, jest to oczywiście karta promocyjna Eevee. I mamy tutaj osiem dostępnych właśnie warianc-, wariancji. I tutaj właśnie mamy na brzegach pokazane, tu mamy te Eevee, ale właśnie tutaj mamy inne Pokemony, ale wydaje mi się, że je też możemy znaleźć właśnie w tym zestawie, no bo są tutaj na brzegach opakowania, więc raczej tak. Następnie możemy znaleźć silikonowe etui na naszą kartę, na przykład promocyjną albo innego dropa. Będziemy mogli ją gdzieś prawdopodobnie sobie przywiesić i tutaj mamy ściągawkę, jakiś silikonowy case na nas czeka, do jakiej właśnie karty promocyjnej jest ten case dodawany. E, oczywiście jeszcze podobno znajdziemy tutaj folię ochronną na naszą kartę, aby ona się nie rysowała oraz nie brudziła. No i powinniśmy znaleźć Jumbo Booster Pack, ba, ba, Booster Pack. E, znalazłam taką informację o tym zestawie. E, i on powinien zawierać dwadzieścia pięć losowych kart z chińskiego dodatku Nice Colors Gathering, dlatego prawdopodobnie nie ma tego zestawu z angielskimi kartami, bo nie wiem, czy po prostu jest taki set angielski. Wydaje mi się, że nie. Zobaczcie, jak ładnie tutaj mamy jeszcze takie oznaczenia, że są to oryginalne karty pokemonowe. I może jakoś delikatnie się dobierzemy, tylko tak delikatnie, że ja nie mam tutaj żadnych nożycz-, nożyczek ani noża.
Ale dobra, dość przyjemnie się to odpakowywało, ale zobaczcie, ja teraz na to zwróciłam uwagę, że tutaj na tej folii mamy tę mm, energię. Kurde, spoko rozwiązanie, nie widziałam tego w angielskich zabezpieczeniach. Ale czy mi się uda bardzo ładnie odpakować to pudełko? Chyba tak. Uwaga, uwaga, uwaga. I tak się to prezentuje w środku. Kurde. Ja chciałam Eevee. A tu mamy tego Pokemona, nawet nie wiem, jak on się nazywa. Kurde, ale z tych właśnie, z tej strony, jakbym chciała któregoś dostać, to najbardziej tego, ewentualnie tego. A tych dwóch bym nie chciała i właśnie go dostałam. Kurde lipa. A z tej strony, z tej strony bym chciała dostać wszystkie, ale najmniej bym chciała dostać tą Eevee. Jakoś mnie nie przekonuje, ale te pozostałe bardzo chciałam dostać i chciałam mieć Eevee i, i mam jakiegoś takiego Pokemona, nawet nie wiem, co to jest za Pokemon, możecie napisać w komentarzu. Otworzymy sobie i przyjrzymy się tej karcie z bliska. A faktycznie mamy jedną taką folię na tą kartę promocyjną, więc spoko sprawa w sumie. No i tu mamy tego Pokemona. Ładnie się świeci, nie jest najgorszy, ale no nie chciałam go dostać. No trudno. Aha, i tutaj mamy... Aha, to jest tak zapakowane. Tutaj mamy ten case silikonowy, tu mamy plastikowy, plastikową obudowę na naszą kartę i tu mamy taki case właśnie do tej karty. Kurde, nie podoba mi się. Fajny case, ale, ale taki nie, nie podoba mi się. Tu mamy tego boosterka, on jest bardzo gruby, jeszcze nie otwierałam tak grubego boosterka. I tutaj ma, aha, i tutaj mamy tą zawieszkę do tego case'a. Może sobie zawiesimy, mi się tak uda. No i to tak się prezentuje, możemy sobie gdzieś zawiesić do torebki czy plecaka. I tu mamy tego boosterka, mamy tutaj właśnie te Eevee. I właśnie czemu ja nie mam Eevee? Ja chciałam Eevee. Ale mega, mega gruby jest ten boosterek i to też jest jakaś dla mnie nowość, bo nie otwierałam nigdy aż tak grubego boosterka. I zobaczmy, jakie karty się kryją w środku. Może tu będę mieć jakąś super rzadką Eevee. Fajnie by było, <laughs> chociaż tyle dobrego, ale kurde, jak mam to odpakowywać? Tu się jakieś karty przekłada, czy nie? Bo ja nie wiem. Więc pójdę na żywioł. To jest Toxel, tak? Tak, chyba. To jest jakaś dziwna ryba, nie znam tego Pokemona w ogóle.
Mi się wydaje, że to są takie Pokemony w wersji y, dzieciaczkowej. Jak jest w ogóle takie słowo. Tu jest jakiś znaczek. To jest coś, coś rzadkiego? Chyba nie. Ale takie są słodkie te Pokemony w tym secie. O kurde, to jest ciekawie zrobiony art. W sensie całej karty, zobaczcie, bo to się ani nie, nie, nie błyszczy, ale tak ciekawie jest zrobione. O, tutaj mamy bardzo ładną holokartę. A to jest jako rarka. Tu mamy kolejną rarkę. Oj, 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 przepraszam, przepraszam. Tu mamy V tego Pokemona. Hmm, kurde, teraz nie pamiętam, jak on się nazywa, ale e, miałam taką sytuację podczas openingu na tym kanale, że podczas odpakowywania całego zestawu e, trafiła właśnie mi się rzadka e, karta właśnie z tym Pokemonem i ona miała strasznie zepsuty centering, <laughs> więc e, taka smutna sytuacja, ale mamy właśnie e, tą kartę, takiego dropika. Kolejnego mamy Eevee, ale jaka ładna! Tą Eevee to ja chciałam. W sensie jej chyba, no nie, jej nawet tutaj nie ma na opakowaniu tej Eevee, ale e, bardzo ładna jest. I mamy Pikachu, ale też bardzo fajne holo, zobaczcie. Super są te karty. A ten Pokemon, już mi się przypomniało, nazywał się, znaczy nazywa się Medicham. Niestety nie udało mi się trafić Eevee, chociaż na szczęście boosterek mi to wynagrodził i mamy tutaj Umbreona, Umbreon, chyba tak, jak dobrze pamiętam. I Medi, Medicham nam się trafił. Natomiast jeżeli chodzi o kartę promocyjną, to znalazłam, że to jest Dance, Dusknoir, Duskner, coś, jakoś tak się czyta, możecie napisać mi w komentarzu, bo ja tego Pokemona też nie znam, więc nie wiem, jak go się czyta. Ja dziękuję bardzo za uwagę i widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia, pa!